Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj działkowo. Tu leży kocyk, na którym się niebawem prześpię, bo idę dzisiaj na nocną zmianę niestety. Była Madzia. Na 3 godzinki przyjechała, bo musiałyśmy się uporać z pewnym tematem jeszcze. A jakim? A mianowicie takim. Dzisiaj zajęłyśmy się całą tą drobnicą, która nam pozostała. I to już jest wszystko, co miałyśmy do umycia z tych naszych wykopalisk. Jak sami widzicie, jest tego sporo. Pokażę Wam kogoś, tylko mam nadzieję, że nie ucieknie. Tak, tu jest ze mną mój misiu oczywiście. Na coś poluje, tylko nie wiem na co. Ale misiu generalnie w ogóle nie poluje. Ale może tam jest jakaś mrówka albo nornica i coś czuje. No ale wracajmy do tematu. Tak się przedstawia paleta. Madzi już nie ma, pojechała. Zobaczcie. Ciężko bardzo jest domyć tą butelkę po mleku. 84 rocznik. Ona leżała na ziemi. Tu ma jeszcze właśnie takie niedomyte. No po prostu nie mogę się z tym uporać, ale myślę, że wezmę ją jeszcze do domu i w domu coś tam pokombinuję. Butelkę, którą ostatnio znalazłam w lesie, jak byłam na grzybach. Słuchajcie, 63 rocznik. Piękna. Klosz. Był w lesie. To jest chyba taki klosz, co są na klatkach schodowych. Też go zabrałam oczywiście. Tutaj jest piękna butelka, słoik. Ale zobaczcie, jest bardzo wysoki. I jeszcze takiego nie mamy. ZPS 19, ale jest bardzo ładne. No i co? Niebieski słój razem z nakrętką. Nie jestem w stanie rozczytać daty, ale jest piękny, niebieski. To nie wiem po czym jest. Jest napisane, słuchajcie, po STJ. Cokolwiek to znaczy. Uroda. Po kremie. Piękny pojemniczek, domyty. Tu jakieś właśnie takie fiolki, zapewne po lekach. I spójrzcie na to, taki pojemniczek nam się udało wykopać. Pollena Miraculum Kraków. Cena 10 zł. I mało tego, tu jest jeszcze taki pędzelek.
To jest chyba do malowania rzęs? Brwi? Nie wiem, do czego to służyło, ale na pewno jakiś kosmetyk. No i co? Piękne butelki po perfumach. Jak widzicie, ta jest niebieska, bardzo ładna. To jest super. Z taką nakrętką. Taki dzióbek ma wsadzany. Bardzo ładna, malutka. Nie wiem, czy to po magii jakiejś malutkiej. Perfumiki, klasyczne musztardówki. 80. rocznik, a tu 77. <laughs> Takie jeszcze cudo ostatnio też znalazłam, jak byłam na grzybach. Nie wiem, czy to jest starsze, czy nie, ale bardzo ładne. Oczywiście uratowałam. Spółdzielnia Minol Warszawa z nakrętką. Kolejne perfumiki, perfumiki. Te są ładne. No i co? Zobaczcie, po kleju. Komplet się trafił. Super. Szkło apteczne Polfa. To jest też bardzo ciekawe. Też Polfa, białe. Tu zobaczcie, dwa pojemniki taki sam mają rozmiar, widać, ale ta jest zupełnie innego koloru niż ta brązowa. I co? Perfumiki, perfumiki, te są bardzo ciekawe. Zobaczcie, taki mają kształt. Też perfumiki, bardzo ciekawy kształt. To zapewne jest Polfa, to nie wiem, po czym to jest. Taka malutka buteleczka, fajna. No i ta też jest bardzo ciekawa, taka malutka, jak widzicie, z korkiem, ale tu jest, czegoś brakuje. No i co? Perfumiki, kolejne perfumiki i perfumiki. I co my tu dalej mamy? To jest fajne. Jest napisane, słuchajcie, winiary koło Kalisza. Super. Bardzo fajne. O, nic się nie stało. Spadło po prostu, bo to taka drobnica. I perfumy. To nie wiem, co to jest, ale jest z oryginalnym nakrętką. Bardzo ładnie się prezentuje. Chyba to był lakier do paznokci. To jest ciekawe. Jakieś kropelki może były? Fajne. To też chyba perfumy. No i zobaczcie, mamy te dwie takie solniczki. Jedna jest z oryginalną nakrętką. Tu nie mamy, ale takie same, bardzo ładne. Szkło kolejne, apteczne. To, jak otworzyłyśmy, żeby umyć, taki był piękny zapach. Zobaczcie, jakie to jest maleństwo. Taki maluszek i przetrwało tyle lat w lesie. Niesamowite. To mnie zastanawia, bo bardzo ładna butelka. Kolor jest szary. Jest bardzo ciekawa. I pod spodem jest napisane, słuchajcie, Wilbra. Korek też jest z literką W, znaczy nakrętka.
Pfizer. Umyłyśmy. Te są bardzo fajne. Z takim znaczkiem. Mamy dwie sztuki. To też jest ciekawe. To nie wiem, po czym to było. Pewnie jakiś olejek. Aha. No i jak widzicie, znalazłam trochę tej amunicji, ale jest pusta. Nic tutaj nie ma w ogóle. Jest bezpieczna. To jest chyba miedziane, tak jak widzę. I najlepsze jest to, zobaczcie, że krem do golenia Pollena, gdzie jeszcze ta tubka jest pełna kleju z oryginalną nakrętką. Zostawiłam po prostu. Niech będzie. To i tak już jest suche, ale niech sobie będzie. Tu mam zestaw nakrętek. Jedna ta właśnie porcelanowa, piękna. Zostawiłam również. Może to wydłubię, może się do czegoś dopasuje. Nakrętki po prostu są. Może ktoś będzie potrzebował, to sobie weźmie, dopasuje. Pojemniczek taki po lekach, ja pamiętam. No i co? Mamy te trzy łyżki, które są też z wykopalisk. Bardzo ciężkie, nie przyciąga magnes. Ta jest fajna. Jest taka duża, piękna. Nie wiem, wezmę też do domu oczywiście, może mi się uda jeszcze je jakoś doczyścić. To służyło chyba w samochodzie jako przykrywka do popielniczki. Miedziane, bardzo fajna. Super. Może jakiś koneser kiedyś się do mnie odezwie i sobie po prostu weźmie, doczyści i będzie miał na przykład do brakującego kompletu w aucie. Tu takie maluszki, słodziaki, bez nakrętek. I ta, zobaczcie, jaka malutka, piękna niebieska buteleczka. No śliczna jest. Nie wiem, do czego to służyło, ale czy to jest jakieś szkło laboratoryjne, że kiedyś, wiecie, nie wiem, robiło się próbki, jakieś badania, nie wiem. Tu jakieś kolejne mam dekielki i coś takiego. Czy to jest zamknięcie do słoika? Zobaczcie. Do weka, nie? Jakbyś tak, nie wiem. Muszę popróbować, jak znajdę, gdzieś będę miała taki słoik, popróbuję, zobaczę. I co? I na koniec zobaczcie. Trzy piękne kremy Niwa. Bardzo jasny niebieski, troszeczkę ciemniejszy, znaczy, no tak, to będzie niebieski też. No i co? I ten taki jest czarny, bardzo fajny. Ten kosztował 3,50. Czy tu jest coś napisane? Oj, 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 zaraz zobaczymy. 8 zł ten kosztował. A ten 8 zł. Fajna, kompletna. I oczywiście jakiś pojemniczek umyty w środku. Na nakrętki będzie, czy na śrubeczki jakieś. No i te porcelanowe, słuchajcie, przykrywki do różnych pojemników. No niestety tylko one się ostały. Ale coś Wam jeszcze pokażę, co tutaj mam. Co sobie odłożyłam, żeby wziąć do domu i doczyścić. Po tym kleju, zobaczcie, bardzo ładny niebieski pojemniczek. I to muszę doczyścić całe. Bardzo mi na tym zależy, żeby to doczyścić. Tu następnie jest taki piękny pojemniczek, znaczy, co to jest? Słoiczek taki malusieńki, niebieski. Zapewne to jest szkło apteczne, bo w środku tak mi się wydaje, że jest rozpuszczony po prostu jakieś tabletki czy coś, ale no po latach no ciężko jest to domyć. Spróbuję. Tu też mam coś takiego. Też spróbuję to domyć. Nie mogę nic przeczytać, bo tam nie jest napisane nawet nic. Ale ładnie się prezentuje ta butelka z oryginalnym korkiem. I tak się zastanawiam właśnie, muszę to jakoś po prostu postarać się w domu umyć. Namoczyć może w czymś, może woda z sodą, nie wiem, pomyślę jeszcze. Poczytam. No i zobaczcie, coś pięknego. Taka butelka. Myślałam, że na początku to jest kolor właśnie taki różowy, bordowy. Co się okazało, w środku po prostu ona jest przebarwiona od tego, co się w niej znajdowało wcześniej. Jakiś płyn, czy nie wiem, jakaś maź. Czyli to jest buteleczka po kleju, ale zobaczcie, jak się ślicznie prezentuje. Taka jest zupełnie inna. Bardzo ładna. Także ją też biorę do domu, żeby doczyścić. Te cztery rzeczy biorę do domu doczyścić. Te łyżeczki jeszcze postaram się coś z nimi zrobić. No i tamtą, co Wam wcześniej pokazywałam, butelkę po mleku. A reszta idzie póki co do kartonu, a później będę robić pewnym osobom prezenty, które będą chętne na te rzeczy, bo są naprawdę piękne. No te perfumy, słuchajcie, no takie maleństwo i przetrwało tyle lat w całości w ziemi. To jest po prostu niesamowite. Tak się patrzy na te rzeczy, to powiem Wam, że kawał historii. To jest po prostu kawał historii. Piękne formy, piękne szkło. Niesamowite. Naprawdę. I ta jeszcze właśnie Wilbra w takim szarym kolorze. Piękna butelka.
I kto by pomyślał, że tyle rzeczy można uratować z ziemi, z lasu. Wśród wszystkich innych śmieci znajdujących się w lesie, takie właśnie cuda można znaleźć. Niesamowite. I ten zmywacz, no cudo, po prostu cudo. Zobaczcie, kto tam leży. Misiu tam leży, obserwuje sobie. O, misiu, tak. Niebawem będziemy musieli jechać do domku. No nic, kochani, w takim razie ja się z wami żegnam. Cudownego tygodnia wam życzę. Oczywiście. I co? Zobaczymy się w tygodniu. Zapewne z lasu, bo na działkę w ciągu tygodnia nie przyjeżdżam. To będziemy urzędować w lesie. Znaczy ja z wami oczywiście. Mam nadzieję, że jakieś grzybki będą jeszcze. Wszystkiego dobrego, kochani. I oczywiście do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.